Mam nadzieję, że wrzucam ten odcinek w środę, bo taki mam plan, żeby wrzucić ten film. Także jeżeli go widzicie w środę, no to wszystko poszło zgodnie z planem. Witam, cześć, jestem Michał, to jest Plague Inc Evolved, grę, którą możecie kupić na G dwa za, nie wiem, dziesięć, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia złotych. Naprawdę tanio, ale polecam, bo jest super zabawa, uśmiech od ucha do ucha, jak tylko uruchomicie tą gierkę. Dzisiaj sobie zagramy oficjalny scenariusz Nieznane Pochodzenie. Każdy ma swój ulubiony kraj, niestety tutaj nie będziesz mógł go wybrać. Czujesz się szczęśliwy, czyli będziemy mieli taki troszkę losowy challenge, bo nie wiemy, z którego miejsca zaczniemy na tej naszej planecie. Także jeżeli oczywiście chcecie więcej odcinków, wiadomo, łapa w górę obowiązkowo pod tym filmem, bardzo zapraszam serdecznie i my klikam sobie gra, jeżeli są losowe osoby, to wiadomo, mo- możecie zostawić na przykład, nie wiem, suba albo coś takiego. Grzyb, wirus, robak, Neurax. Co powinienem sobie zagrać? Nie będę na pewno wirusa Necroa grał, ponieważ Um, jakby z tym jest taki problem, że ja tego wirusa nie mogę przejść, ok? Pasożyt, e, grzyb. Ja bym sobie grzyba zagrał, ale na jakimś wyższym poziomie trudności, żeby nie, wiecie, nie było tak, że e, będę mm, cały czas grał na tych samych poziomach trudności, to zagram sobie na brutalnym. Chyba to jest moja pierwsza mapa na brutalnym, czyli będziemy mieli brutalną losowość. E, Janusz, o, to chyba tak nazywał się po prostu ten em, wirus, czy ten grzyb. E, losowość z caps locka, żeby każdy widział. Jesteś nowym grzybem. Aby wygrać, musisz ewoluować i rozprzestrzeniać się na świecie, zabijając wszystkich ludzi w ostatecznej zarazie. Dobra, brutalny. Przecież to da się pokonać, da się przejść, na spokojnie. I czekajcie, gdzie ja zajmuję? Zaraza zainfekuje pierwszego człowieka w losowo wybranym kraju. Ehm, gdzie my jesteśmy? Zimbabwe. Dobra, losowość zakaziła pierwszego człowieka, słabiej przystosowany do gorącego klimatu, musi ewoluować przy pomocy punktów D N A, by zakazić więcej osób. No dobra, spokojnie, raczej, <laughs> raczej to mi się uda, chociaż losowość to grzyb, tak. Zarodniki nie mogą przemieszczać się na długie odległości, dlatego powinieneś wyewoluować specjalne umiejętności, które pozwolą ci zainfekować nowe kraje. Ja sobie tylko przypomnę, jak wyglądają dokładnie te umiejętności. Aha, czyli zakażę nowy kraj, dobra, rozumiem to. Tutaj mamy nudności, bezsenność, e, torbiele, rozprzestrzenianie się drogą powietrzną na przykład. A wiecie co, weźmiemy sobie pierwszy punkcik w to. I zobaczę, jak mi, jak mi pójdzie i mamy Azję. Dobra, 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 dobra. E, Azja Południowo-Wschodnia, kraj zainfekowany. Mamy już pierwszy krok poczyniony. Uwaga, mamy dwie osoby zarażone naszym pięknym grzybem. E, w międzyczasie można... Chwila, czy warto los, znaczy losowość, czy warto powietrze na przykład rozprzestrzeniać, albo na przykład umiejętności, e, odporność na ciepło, bo może przez to moje e, kraje nie chcą, znaczy, że to się tak nie rozprzestrzenia na przykład tutaj, bo jest ciepło, widzicie, jest gorący klimat. Jest to gdzieś pokazane? Nie, nie ma tego pokazanego, ale może przez to tak jest. Ja wezmę sobie oczywiście na prędkości razy dwa, klikniemy i to chyba, jeżeli to się uda, uwaga, jeżeli uda się oczywiście to przejść, to będzie pierwsza misja, którą przejdę na poziomie brutalnym. Bo mówię, nie pamiętam, żebym cokolwiek przeszedł na poziomie brutalnym, bo zawsze dostawałem po dupie. I zawsze było mi smutno, jak się śmialiście ze mnie w, ko w komentarzach, że nie śmiejcie się. A jeżeli macie jakieś pomysły, jak można nazwać chorobę, jak można nazwać kolejne, wiecie, kolejną rzecz, która będzie się rozgrywała w Plague Inc Evolved, to piszcie komentarze. Najbardziej lajkowany komentarz oczywiście wygrywa, chyba że będzie jakiś super mega pomysł, to wtedy go wezmę z komentarzy i oczywiście pokażę wam, kogo komentarz dokładnie wybrałem na odcinku, także zachęcam do pisania właśnie swoich pomysłów na nazwy tych chorób wszystkich. Weźmy sobie, rozwijmy odporność na ciepło. Właśnie, wysoki klimat, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, uuu, rozprzestrzenia się. Rozprzestrzenia się, ale się nie spodziewałem, że zaczniemy w Afryce. Ale spoko, dzięki temu będzie przynajmniej ciekawie, bo ja zawsze zaczynałem od tych samych, od tych samych krajów. I to są chyba zwiększa zaraźliwość, zwłaszcza w biednych regionach, a także częstość mutacji. No ja nie potrzebuję za bardzo częstości mutacji, ale chcę sprawdzić. Czy to jest... Mogę sobie kliknąć? Okej. Mamy tutaj, że to jest gorący kraj i że to jest biedny kraj, bo jest przekreślony dolar. W ogóle muszę kamerkę włączyć w końcu. Bo ja, nie wiem, powiem wam, od, tak odzwyczaiłem od kamerki, że jak teraz nagrywam, to wiecie, wcześniej to wszystko przygotowywałem, a teraz po prostu a odpalę sobie gierkę i sobie, um, i sobie nagram. Także kamerka musi powrócić w kolejnym odcinku. Albo i nie. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No, nie ukrywam, że bez kamerki się nagra bardzo łatwo, bo mówię, nie, nic nie trzeba, nie, nie musisz się ogarniać, wiesz, włosów sobie i tak dalej, jakiś, zakładasz sobie obojętnie co, bo i tak cię ludzie nie widzą. No piękna sprawa, piękna sprawa, chociaż to tak naprawdę, e, wiecie, to ode mnie zależy, czy będzie kamerka, czy nie, ale no teraz to jest jakby taki must have e, na tych odcinkach wszystkich. E, powietrze. Zwiększa zaraźliwość, dobra, transport lotniczy, czy to jest trochę głupie. A może, może tutaj do R P A uderzy nasz grzyb? To jest dosłownie rzut beretem, także. Albo kamieniem, no, bardziej kamieniem, takim dużym kamieniem. Odporność na ciepło, odporność na leki. No właśnie, bogate kraje. Dlaczego w ogóle nie rozwijam, e, nie rozwijam tego? Wystrzelenie zarodników, ponieważ wolałbym tego użyć na samym końcu, gdy będę już miał pewność, że na przykład e, są kraje, których nie zaraziłem, jak na przykład Grenlandia albo Nowa Zelandia. To są zawsze dwa takie kraje, albo na przykład Madagaskar. Mamy kaszel. No nie, nie chcę kaszlu. Nie, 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 deewoluuj. Zwrot czterech punktów. Nice. Cztery punkty dla mnie. Po prostu nie mogą jeszcze wykryć tego mojego grzyba, bo to jest troszeczkę za wcześnie, ale Powiem wam, że chyba mógłbym cały czas grać na tym challenge'u w tym sensie, że cały czas bym mógł zaczynać od losowego kraju, bo jakby to wprowadza taki, wiecie, taką szczyptę niepewności. Czy zacznę od Grenlandii, na której jest dość ciężko, czy zacznę na przykład em, w Azji, albo w R P A, albo gdziekolwiek indziej. Dobra, umiejętności. Odporność na leki sobie klikniemy jedynkę. Cztery punkty, super. Rozprze- trzeba rozprzestrzenianie. Ka- każde rozprzestrzenianie, rozprzestrzenianie razy jeden damy. Chociaż i tak tam było napisane, że muszę wystrzelić te zarodniki, żeby zarażać nowe kraje. To jest w sumie dziwne, nie? Że oni tam... Nie wiem, mam zarażone dużo, dużo osób, a na razie kompletnie nic się nie dzieje. Jakby nie, nie mogę zarazić więcej krajów. O, jest! Widzicie, wystarczyło to powiedzieć, co ja za- zaraziłem. R P A, czyli jednak R P A też ruszyło. Szanse mutacji um, w biednych regionach. No właśnie, to muszę ogarnąć. To też są? Nie, to są zurbanizowane regiony, czyli wiecie, tam gdzie jest dużo osób, to jest dużo szczurów też. dwa tysiące dwudziesty rok. O, to, to już niedługo. Już niedługo. Losowość zaraziła więcej osób niż gruźlica. Jest bardzo zaraź-, to jest bardzo zaraźliwa choroba. Tak, tak, zgadza się, jest to bardzo zaraźliwa choroba, ale jest taki problem, że jakby to powiedzieć, no jeden kraj jest zarażony, czy tam dwa, czy trzy. Zwłaszcza w gorącym klimacie. O, ja owady muszę ewoluować. Ile na owady potrzebuję? Punktów? dwanaście punktów D N A. Boję się. Okej, będę z wami szczery. Boję się, że za chwilę ten wirus mój zostanie, czy ten grzyb zostanie wykryty. Wezmę szybko, ym, zrobią lekarstwo na to. I skończy się na tym, że zaraziłem trzy kraje i będziecie się ze mnie śmiali w komentarzach, że nie potrafię w to grać, że jestem idiotą i tak dalej, i tak dalej. Więc zróbmy wszystko, żeby tak nie było, <laughs> żeby, żeby udało mi się wygrać tą misję. Czy tam ten challenge. O, kolejne punkciki. Losowość, o, bezsenność. Nie, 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 dajcie, dajcie mi bezsenność. Dwa punkciki dla mnie i teraz potrzebujemy jeszcze trzech. And, wiecie co, wezmę, zrobię coś takiego. Na prędkości razy trzy, a co, niech stracę. Nie no, potrzebuję po prostu tych punktów, bo bez tego e, mi ta choroba nie chce za bardzo ewoluować. Zobaczcie, w Zimbabwe oni w ogóle się chyba nie, nie przemieszczają. C- cały kraj się nie przemieszcza. Niby wszyscy są zarażeni, ale nie możemy tego dalej przenieść. O, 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 pięknie. Dobra, mamy owady, to jeszcze weźmiemy sobie w regionach wiejskich to będzie i to są drogą lądową, spoko. No to jeszcze zostały nam trzy drogi przemieszczania tego. Losowość zakaził więcej, tak, tak, tak. O Jezu, co tu się stało? Chwila, ale te osoby też powinny jakoś podróżować, cokolwiek, przenosić to dalej?
Ale, ale to słabo idzie. Czy naprawdę tu mogę tylko przenosić przez to? Przez wystrzelenie zarodników? Tam była, ja wiem, była o tym na początku informacja, ale myślałem, że wiecie, to jest, że taka porada, że okej, przenosisz to przez zarodniki, ale możesz także normalnie ludzi zarażać. Tutaj widzę, że działa to troszkę inaczej. Wolniej, znaczy inaczej, mo- mogę tradycyjną metodą, ale naprawdę bardzo wolno to działa. O, mamy bezsenność. Gdzie jest bezsenność? Dewoluj. Zwrot punktów D N A. Super, super, super. Dajmy sobie odporność na zimno, może. Chociaż to jeszcze, no właśnie, tutaj będzie w Rosji. Teraz losowość zaczyna rozprzestrzeniać się po świecie. Czy ja wiem, czy się rozprzestrzenia po świecie? Dosłownie parę kra- krajów mamy zarażonych. Czekajcie, sprawdźmy. Chociaż kurde. Nie no, nie idzie źle. Zawsze mogło być gorzej, nie? Jak to się mówi. Okej, kolejny kraj zarażony. To teraz jeszcze muszę rozprzestrzenianie razy trzy. Ptaki, ptaki i woda. Dziwne, że samolotem nikt tego nie, prze-, nie przeniósł jeszcze do jakiegoś odległego kraju. Troszkę inaczej myślałem, że to będzie działało. Dobra, ptaki. Ptaki muszą zarazić całą Europę zaraz. Losowość zakaził więcej osób niż przeziębienie. Tak, tak, tak. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jest nowa gra twórców Plague Inc Evolved. E, nazywa się Rebel, Il Rebel Incorporated. Evolved. Jeżeli chcielibyście, to ja mogę w nią zagrać, bo w sumie się zapowiada, zapowiada naprawdę spoko. I pamiętam, ona wyszła na telefon. Miałem ją nagrać na telefonie, ale jakoś wyszło na to, że jej nie nagrałem, więc jeżeli byście chcieli ją zobaczyć, to ja z chęcią. Jestem na tak. A nie wiem dokładnie, o co w tej gierce chodzi, wiem tylko, że jest taki tytuł i że go bardzo mocno twórcy reklamują, że o, gra twórców Plague Inc Evolved jest chyba bardziej rozbudowana od tego. Ale co dokładnie tam się robi, to nie wiem. Objawy. Umiejętności. E, weźmy sobie to i weźmy... Za chwilę będziemy strzelali zarodnikami w inne kraje, ale jak widzicie, na razie się to nie opłaca, ponieważ mamy dużo fajnych kraj, krajów zarażonych. dwadzieścia trzy punkty. Mamy kaszel. Nie, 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 nie. Jeszcze nie teraz. Dewoluj. Jeszcze poczekajmy chwilkę. Jeszcze minutę. A ja tam w Polsce? A, w Polsce jak zwykle. Nic. Nic się nie dzieje. Choroba. Sprawdźmy świat. O kurde. Wow. Zobaczcie, Europa. Chociaż w Ameryce też już coś jest. Co, coś się zaczyna dziać. Może za chwilę przeskoczy na inne kraje. U. Pięknie. O, Wielka Brytania też zarażona. Korea tak samo zarażona. Dobra, latajcie, latajcie, latajcie. Wszystkie kraje muszą... A, muszą być pod moją kontrolą. Dobra, wysypka. Oczywiście teraz trzy, dwa, jeden. Odkrywają naukowcy, że losowość istnieje.
I za chwilę zobaczymy. Właśnie, w sumie mogłem to dostosować. Teraz sobie zdałem sprawę, że jeżeli to miało być taki losowy challenge, to mógłbym zwiększyć losowe mutacje. Tam są jakieś takie perki, które wpływają na to. A, to by mogło być spoko. Nie, nie pomyślałem kompletnie o tym. Dobra, rozprzestrzeniania się nie dajemy. No to co? Powiedzmy, czekam jeszcze dziesięć sekund. Ej, ty. Co jest? Widzicie to, co się dzieje? To jest aż dziwne. Ty, ty, tyle świata jest zarażonego, a jeszcze kompletnie nic się nie wydarzyło. Europa. Dlaczego Europa nie jest zarażona? O Jezu, mamy torbiele. Ups. No i mamy. Dobra. Jeszcze, dobra, jeszcze trzy, trzy sekundy poczekam. <laughs> Jeszcze trzy sekundki poczekam i ruszamy. Tylko... Oj, dobra, Europa. Kurde, Brazylia, Argentyna. Jest, Grenlandia zarażona. Super, super. Dobra, teraz klikamy sobie tak. Wystrzelamy zarodniki. Cyk, cyk i cyk. Uwaga. No, wolałbym, żeby to była Nowa Zelandia. Ale w sumie może, może jakoś się uda to jeszcze fajnie rozegrać. Rozprzestrzenianie. Czy mam coś, co zwiększa zaraźliwość? E, zamożony region szczególnie tak. Bywa śmiertelny, zapalenie. Nie chcę tego. Bardziej niebezpieczny w zimnych krajach. O, zwiększa zaraźliwość. I może damy sobie jeszcze, ok, niewielkie szanse, zwiększa ryzyko zarażenia. No, na razie weźmy to. I punkty, resztę punktów zbieramy. Ok, na, teraz na trójce sobie będziemy grali. Oj, Nowa Zelandia zarażona, super, super. Świat. Argentyna, Boliwia, Karabia, Pol... Pol Polska się opiera nadal. Piękne. Polska zostanie jako ostatni kraj. Oj, świat. Nie podobają mi się te badania. Dobra, zarodnik, zarodnik. Mu- musiałem to zrobić. Czy Polska zostanie? Nie, Polska nie została jeszcze zarażona. Ja wiem, że mam mało punktów, e, jeśli chodzi o objawy. Dobra, paraliż, śpiączka, kurde. Gorączka. Czy ktoś już umarł na to? Dobra, są osoby, które umierają. Dwa ostatnie kraje. No to, to już jest wyścig, czy to się uda zrobić, czy nie. Na brutalu. Na normalu pewnie bez problemu, już bym, wiecie, już bym się z wami żegnał. Ale jeśli chodzi o to... Dobra, Polska też zarażona. A dziwne, nie? Że ostatnim krajem jest Polska. Co w ogóle ma tutaj Polska? Jest zimno, deszczowo i smutno. A, czyli ty typowy opis. Co jest? Czemu siedemdziesiąt pięć procent?
Spowalnia pracę nad lekiem. Przetasowanie genetyczne, dwadzieścia dziewięć punktów. Uz- uzbieram tyle? Chyba nie. <laughs> Chyba nie, ale troszkę osób pozabijaliśmy tą losowością. Ej, to jest jakiś plus, nie? Zawsze coś. Ajajajajaj. Ale lipa. Ty, no to gdzie ja poczyniłem błąd? Co, co ludzie, napiszcie mi w komentarzach, co ja źle zrobiłem. Oczywiście zarażeni spadają. Losowość została wytępiona. Ech, no byłem na dobrej drodze. Naprawdę myślałem, że to się uda zrobić. Ale jednak, no, gra miała inne plany. I losowość się nie udała. Także zostawcie łapę w górę, jeżeli się podobało i widzimy się pewnie na weekend w kolejnym odcinku. I napiszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć. Jaki typ e, właśnie choroby plus e, jaki poziom trudności i nazwę. To może wybiorę jedną osobę, która, e, którą po prostu mm, użyjemy do tego, do tego kolejnego filmu. Sorry, język mi się plącze, jak zawsze. Do zobaczenia, cześć, papa, hej!